Przysięgam. Pewnie ogląda, czy możecie pozdrowić mamę. O, dobra, czy dobra. Mandzio! Idę po ciebie!
Nieuczesek.
<laughs> Mandzio, proszę.
Dobra.
<laughs> Honorówka z naszej strony.
O, czat wyłączony, nawet nie
Dobra, na spokojnie. Żeby niczego głupiego nie zrobić po prostu.
Dobrze. No jestem ciekawy, co nieuczesana będzie na mnie szykować.
Grać spokojnie, ale też musimy atakować, tak? Więcej, tak jak mówiliście.
Jak wyjdzie mi tu, to już myślałem, że zaraz tutaj szewczyk będzie, wyjdzie sobie hetmanem i będzie.
Że mimo, że ja jestem w tym ataku, no to tego to i tak
O, ale jednak nie.
się broni zamiast tego, zamiast walczyć. Zamiast walczyć, atakować i tak dalej. Więc tak.
Spoci. Tutaj sobie wyjdźmy. Dlaczego by nie? Ja sobie o tak już zagram. Ładnie goniec skryty. I see. Dasz mi konia jeszcze wyprowadzić? Może roszadę zrób.
Jeśli ja tak, to on tak.
No, zaczynają się schody.
I ja teoretycznie powinnam tak, ale wtedy mi odsłoni.
Właśnie decyzja. Roszada czy coś zrobić?
Dobra, wiecie co? Ja robię najpierw tego, spokojnie, spokojnie, najpierw to.
Roszada.
Może powinnam.
No ja ci zaraz będę gonić tutaj, nieuczesana. Zatem ty lepiej stąd uciekaj. Gdzie mogę ładnie pójść koniem? Dobra, to mi atakuje to i to. Może sobie tutaj pójść, może sobie tutaj pójść. Nic ciekawego. Ja sobie pójdę z klasyczkiem. Ja sobie pójdę tutaj w takim razie. Wygonię jej gońca. Aha. Goniec sobie tutaj poszedł. Od której strony chcemy go przegonić? Od lewej czy od prawej? Może od prawej. No, od prawej go przegońmy. Hop, hop do góry goniec. Oczywiście. Odsłońmy sobie tutaj, zróbmy ładnie linię, żeby mój goniec nie był tutaj też przyparty niefajnie.
Zagram.
Chociaż powinienem atakować od strony hetmana. Zawsze popełniam ten błąd, że jednak atakuję inaczej.
To jest spokój.
Okej. Możemy się wymienić kuń za kunia. Jest to okej. Ale czy chcę? Bo gdzie mogę kunia ewentualnie? Mogę tutaj pójść kuniem, zagrać defensywnie, albo mogę zbić. Jak zbiję, to wjedzie mi tutaj gońcem zaraz i tyle z tego będzie.
Z jednej strony nie lubię, jak jest gęsta szachownica, z drugiej strony to nie jest gęsta.
Ja się ruszę, zabierze mi gońca. To chyba ja wolę się ruszyć.
Mogłam jeszcze takie coś chyba zrobić, a jeśli sam zrobił tak, to ja bym zrobiła tak, to wtedy bym zrobił tak.
Mogę się cofnąć, jest ok.
To nie miał klops.
Mogę go gonić. Mogę go gonić. No to go gonię.
Dalej puszuję.
Odsłoniłam tutaj typka.
Mhm.
Jak coś robię tak. Mogę zrobić jeszcze tak.
Spoko.
Muszę pamiętać, że mam cały czas nieaktywną wieżę.
Teraz mógłbym sobie nawet wrócić tutaj, jeżeli bym chciał. To byłaby bardzo fajna pozycja dla mojego kunia.
Czasem zapominam jeszcze takie coś, ale...
Jak ona to zbije, to ja to zbiję.
Bije ten, bije ten, bije ten.
No.
To jest jakby ten skoczek jest bardzo broniony.
Spoczko. Ja się wrócę.
Teraz co mnie atakuje. To mnie atakuje.
Jeszcze koniec ładnie broniony przez końca i przez tego. Spoczko, super. Zbijasz, nie zbijasz? Musisz zbić. Powinnaś zbić.
Nie chcę zmieniać tego ogólnie.
Jak nie zbijesz, to ja cię zbiję. A czy ją zbiję? Mhm. Zapomniałem, żeby nie rysować. Nie można.
Jeśli on to zrobi, to ja robię tak.
Koń poszedł tutaj. Koń grozi temu i temu.
Znaczy, nie chcę też za długo myśleć nad jednym ruchem, bo jestem na niedoczasie.
Spoci.
Na niedoczas, nie wiem, czy to odcinek.
A, czy mi to przeszkadza? No mogę konia za konia niby się wymienić.
A też jakby też nie chcę za dużo poświęcać tego.
A mogę go po prostu cholerę wygonić. No pójdzie wtedy tutaj ewentualnie.
Chodzi też jakby on... To jest uwaga, jakby <laughs> mój plan to jest londyńska, nie? I londyńska jakby totalnie tego, totalnie...
No, wypadł stąd. Wypadł, koniu. Tutaj ma jeszcze miejsce fajne na konia.
Czy ja mam widełki?
Oj, oj, oj. O kurwa! Proszę, nie zauważ tego. O kurwa!
To są widełki chyba.
Je, no.
Kurczę, mam nadzieję, że to są widełki, nie?
Oh. No i chuj. Jak ja mogłem tego nie zauważyć?
Dobra.
Dobra, spokojnie.
Pierwsze dobre zagranie! Siódma gra, widzowie! Lecimy!
Spokojna bania, zaciśnięte pięści.
Ja.
Jak je, no fuck, no.
Okej, jest super, jest super, kolejny przejście, jest super.
Nie doceniłem przeciwnika. Myślałem, że tak poszła i się zaraz cofnie i powie, o kurde, nie, jednak tutaj nie pójdę.
Ja teraz na spokojnie, żeby tego nie zintować.
A to był plan od samego początku. Ajajaj.
No i my wychodzimy. A, wychodzę, wyjdę z tak.
Okej, wieża tutaj.
Nie wiem, czy jakby nie tracę tempa przez taki ruch.
Spoko, ta wieża mi nie grozi. Ta wieża mi nie grozi, ta wieża nie jest dla mnie problemem.
Myślałam o jakim ruchu myślałam? Myślałam o ruchu tym. Ale burzę sobie moją ziomeczkę.
Tracisz gońca za to.
Chociaż nadal jest tam jakiś w ten sposób sympatycznie
Not like this.
atakuje jego ekipę. Ekipę to nosi. Dobra, muszę się wycofać.
No, uciekaj tym gońcem. Uciekaj, ja pusznę pionem.
Muszę się, znaczy ogólnie muszę, ale dobra, zrobię tak.
Chociaż jak pusznę pionem, to wtedy, no.
On zrobi tak, ja robię ten.
I teraz tak, czy mogę sobie pusznąć pionem?
O, ja zrobię chyba tak.
Nie, bo goniec, goniec, goniec. Muszę iść tutaj.
Czy mogę zrobić tak, czy mogę zrobić tak. Znaczy, bo goniec za skocza to nie jest dobrze. Ale
Mhm.
nie miałam gdzie uciec, tak czy siak.
Wygońmy tego konia. Tutaj dodatkowe wsparcie.
Dobra, atakuje mojego ziomeczka. Ja mogę zaatakować w ten sposób.
Złapiemy tego gońca i złapię go pionem. Okej. This is fine. To jest dla mnie nawet bardzo spoko. Bo tak, on zabierze tak, ona zabierze tak.
Ten mnie bardzo blokuje, bardzo mnie to denerwuje, bo ten skoczek jest ogólnie bardzo silny w tej pozycji.
A mistrz gendering poleciał.
Muszę chyba go tak wykopać ten, wiecie? Jest chyba poprawny ruch.
Ja po prostu chcę tak polecieć.
Po prostu on cały czas mi jakoś tam grozi.
To jest dla mnie fajne, bezpieczne i przyjemne. No, odsłonimy króla, dobra.
Ogólnie ruszam się raczej, wolę chyba tym.
Polecieliśmy w prawo.
Ja sobie okienko. Wentyl?
Lecimy dalej. Pion. Pion czy ucieczka koniem?
No i to jest takie, bo są zastakowane moje.
Pion. Ucieczka koniem.
A w ten sposób już nie. Może nie zauważy ta taktyka. Może nie zauważy.
Jak ładnie, tak jak zaznaczyłem, taka ucieczka.
Taktyka! Bo takie to ogólnie grożę mu w ten sposób.
O, gońcem to mogę się tylko cofnąć w tym przypadku.
Jak myślę, że ta taktyka się uda. <laughs>
Chociaż nie.
Aj, widzowie.
O nie, nie mogę tego zabrać. Nie, nie mogę. Stracę piona wtedy.
Dobra, jaki jest kolejny ruch?
Nie, nie stracę piona, w sensie odrobię sobie tego piona.
Ogólnie mogę wyjść moim ziomkiem, bo nadal moja wieża jest useless!
No ale muszę się cofnąć gońcem.
Ogólnie, dobra, zauważył.
A, +2, nieuczesana.
No i teraz mogę zagrać.
Ta wieża boli. Nie jak tak.
Wychodzę czat potężnie moim tym.
Mhm.
<clears throat> On teraz tu nie może, tu nie może, tu nie może. Może tu i może tu.
I właśnie, gdzie ja królem się przesunął? W głąb, w głąb, w głąb, co nie? Nie, bo widły mi założy na konia. Nie w głąb, bo widły mi założy na konia. Muszę tego piona pamiętać, o nim go doceniać.
Mam z odkrycia czat szacha. Czekaj, je dam tu. Nie, tu. Nie może tu.
Tylko pytanie, czy... Aha. Spoczko.
Czegoś nie widzę. Czego nie widzę?
Aha, szach jest.
Ale mi serce bije.
O Boże, przegrałem na nieuczesaną właśnie.
Nie wiem, czy właśnie nie strollowałam, bo ja zrobiłam z odkrycia. Ja muszę się zasłonić.
Właśnie przegrałem na nieuczesaną i nie mogę nic innego zrobić.
Może się zasłonić czymś? Może się zasłonić tym tu?
I mnie rozwaliła najlepiej ze wszystkich. Najlepiej ze wszystkich mnie rozwaliła.
Serduchować, widzowie!
Wielki przegrany turnieju. I znowu czarnymi. Wszystkie gry moimi czarnymi są tak okropne.
Jeśli zejdę na zawał, to będzie wszystko wina Mandzia, okej?
No, to jest jedyny ruch. Nie mam nic innego. Dobra, nieuczesana, masz minutę 14. Jeszcze musisz mnie zaszachować. Wierzę w papa.
Tak!
Nie.
Wygrałam!
Biały wygrał. Pięknie.
Mandzio!
Brawo, nieuczesana.
O Jezu, pierwszy gracza, nie jestem ostatnia!
Pokonany nawet przez nieuczesaną.
Mój Boże, wygrałam!
Tragedia.
Weronika, widzisz to, pani trener! Boże! Dobra, co to Weronika, to była super taktyka, dobra, co to...
O Boże.